Hej, cześć, witajcie, z tej strony Yoshiro i dzisiaj otwieram nowy kanał z Minecraftem, ponieważ na tamtym kanale będą jakieś inne gry, tutaj będzie Minecraft, a dokładniej to będą chillowe serie, czyli możliwe, że zmienię jeszcze nazwę kanału, bo na razie nazwę to Yoshiro a Minecraft na szybko, bo na razie mam zamiar tylko Minecrafta, ale może jeszcze zmienię i kiedyś dodam Terrarię albo jakąś inną chillową gierkę survival. Więc tutaj będą gierki raczej takie chillowe, żeby sobie zagrać. Czemu nie? A na tamtym kanale będą gierki bardziej LOL, nie wiem, jakieś RPG i takie tam. Choć w RPG w Minecrafcie zalicza się do Minecrafta, tak w ogóle. Więc no, to jest otwarcie nowego kanału. No i na tym kanale będzie właśnie głównie Minecraft bądź chillowe gierki. No i to chyba wszystko, więc możecie się rozejrzeć po kanale, czy już są jakieś filmy, może są jakieś live'y i oglądajcie.